Cześć, witam w kolejnym odcinku, w kolejnym nagraniu. Słuchajcie, dzisiaj temat katalpy. Co się dzieje, że nasze katalpy tracą liście, że te liście są takie białe, czy to jakaś choroba, czy to poważne zagrożenie. Liście praktycznie lecą jak płatki śniegu na zimę. Co z tym zrobić? Słuchajcie, przede wszystkim trzeba dotrzeć do tego, co się z nią dzieje, tak? Czyli sprawdzić pewne rzeczy, które podpowiedzą nam, dlaczego ona gubi liście, ewentualnie dlaczego jej liście zaczynają się skręcać. Tak jak tutaj widzicie, ten liść zaczyna się skręcać. No i po chwili on zacznie mocniej, mocniej się skręcać i opadnie. Z czego to wynika? Musimy drzewo obejrzeć. To tak samo jak idziemy do lekarza i lekarz nie zajrzy nam w oczy i nie powie, co nam dolega, tylko powinien przynajmniej zrobić szereg badań, powinien nas zbadać, powinien nas wysłać na jakieś badania i po tym może powiedzieć, co nam dolega. Tak samo my musimy to drzewko obejrzeć. Czyli tak, patrzymy, co się dzieje, że te liście się skręcają. Weźmy sobie gałązkę niżej i widzimy tutaj, takie liście się robią białe. Słuchajcie, co to jest? To jest mączniak. Z czego on się bierze, ten mączniak? Co to jest w ogóle mączniak? Mączniak to są takie złe grzybki dla naszych drzew, które żerują na liściach. Biorą się te złe grzybki z tego, że katalpa jest gęsta. W momencie, kiedy pada deszcz i jest jeszcze w dodatku ciepło, to są idealne warunki, czyli mamy wilgoć, mamy ciepło, idealne warunki dla tego grzyba, żeby zaczął się rozrastać i żeby zaczął działać. I teraz tak, popadało, jest gęsto, wiatr nie wysuszył, ta wilgoć tam jest, no i ten grzyb zaczyna sobie, słuchajcie, działać na tym naszym drzewku, zaczyna zjadać te liście, liście się marszczą. Można iść do sklepu, kupić, słuchajcie, chemiczny środek i potraktować to chemicznym środkiem. Tylko pamiętajmy, że chemiczne środki działają bardzo krótkotrwale. Co ja polecam? Słuchajcie, ja polecam tak samo do katalpy, jak i do klonów i do innych roślin, które są właśnie w takiej gęstej formie. Polecam, słuchajcie, Polyversum. Już pokazuję. To nie jest reklama. Dobra, zasłonię, żeby nie było. Polyversum. Co to jest? Słuchajcie, to są tak zwane... Dobra, zakryjemy. Polyversum to są dobre grzybki. Rozrabiamy to w wodzie, stosujemy się tutaj do zaleceń producenta tego Polyversum. Rozrabiamy to w wodzie, najlepiej odstanej. Jest gdzieś filmik o Polyversum, wrzucę Wam link, żebyście mogli sobie zobaczyć też. Rozrabiamy to w wodzie i słuchajcie, spryskujemy. Staramy się całą koronę równomiernie spryskać. Spryskujemy też gałęzie, pień, jak i jeszcze pod roślinę. Możecie spokojnie podlewać rośliny różnego rodzaju, nie tylko katalpy.
I ten grzybek to są dobre grzyby, które wspierają drzewo i które zwalczają te niedobre grzyby. Czyli to, tak pokrótce mówiąc, poliwersum odżywia się tym grzybem mączniakiem, czyli tym białym nalotem, który tutaj jest. I on wchodzi w współpracę z tym drzewem. Zastosujecie takie poliwersum i generalnie na rok czasu przy katalpach macie spokój. Czyli co roku dobrze jest to powtórzyć, gdyż katalpa no, z racji swojej gęstości tej korony, u niej ten mączniak będzie się pojawiał z czasem. Ale czy to będzie bardzo często, czy to będzie rzadziej, zależy od tego, czy użyjecie poliwersum. Naprawdę ja Wam go serdecznie polecam, ja z tego nic nie mam. Jest po prostu bardzo dobry w działaniu. Kolejna rzecz, dlaczego katalpy mogą gubić liście, to jest na przykład kamyszek. Sam kamyszek, nie odbierzcie tego źle, nie jest główną przyczyną, że ona gubi liście. Jest to po prostu połowiczna przyczyna. Pięknie to wygląda, tylko słuchajcie, trzeba pamiętać, że jeżeli mamy na dworze po 30-20 stopni, cały czas jest słońce, taki kamyszek się, słuchajcie, nagrzewa. To tak jak wyjdziecie gołą stopą na beton, to on jest tak gorący ten beton, że nas szparzy w stopy. I ten kamyszek, nagrzewając się, on za chwilę parzy te korzonki. A jak parzy korzonki, to całą tutaj ten połać, gdzie są te korzenie, wysusza tą ziemię. I za chwilę tutaj zamiast normalnej ziemi wilgotnej robi się pustynia, Sahara. Jest tak sucho. Katalpa ma duże liście, czyli też potrzebuje dużo wody. Liście, które są bardzo duże, też odparowywują bardzo dużą ilość. I w momencie, kiedy jest słoneczko, duża ilość wody odparowywuje przez liście, drzewo nie może pobrać wody z gruntu, dlatego że ten grunt jest suchy jak przysłowiowy pieprz, bo kamyszek po prostu wysuszył ten grunt. Broni się przed śmiercią i zaczyna odrzucać liście. I chodźcie, wam pokażę, tutaj jest efekt odrzucania tych liści. A w porę tutaj była interwencja, powiedziałem, żeby dużo, dużo podlewać. Jeżeli możemy mieć kamień, tylko pamiętajcie, żeby codziennie przy dużych upałach pół wiaderka do wiaderka wody polać wieczorem na te kamienie, żeby to oschłodzić i dostarczyć jej wilgoć. Zobaczcie, wszystkie tutaj liście wyschły i opadły, ale w momencie, kiedy właściciele posłuchali się tutaj dobrej rady, zaczęli podlewać, roślina dostała znowu soki, dostała znowu wody i stwierdziła, że startujemy z nowymi liśćmi i zaczyna te listka ponownie wypuszczać. Gdybyśmy w porę się nie skapnęli, Mimo że jest mączniak, bo na tych liściach też, zobaczcie, jest mączniak. Mimo że jest mączniak, dostarczyliśmy jej wodę, ona ponownie stworzyła nowe liście, bo ma wystarczająco dużo wilgoci. Także pamiętajmy, mączniak atakuje i to może być spowodowane i równie dobrze może być spowodowane to, że w takie upały katalpa potrzebuje bardzo, ale to bardzo dużo wody, bo ona przez liście traci, tu jeszcze ją kamienie wysuszają, także zadbajmy o wodę. Jeżeli będziemy ją często podlewać, a będzie gubiła liście, to spójrzmy, czy nie są białe. Jak są białe liście, to znakiem tego przywędrował do niej mączniak. Można zastosować wtedy ten poliwersum i nasza roślinka będzie w pięknej okazałości i będzie nas cieszyła. I tak jak tutaj widzimy, będzie można sobie leżaczek położyć i w cieniu w upalne dni odpoczywać. To ja idę na ten leżaczek, a Wam wszystkiego dobrego życzę i do kolejnego odcinku. Mam nadzieję, że się podobało i widzimy się wkrótce. Cześć, hej!